Witam serdecznie. Tu dikajos i mój praktyczny poradnik tego, jak grać w gwinta, aby wygrać, jak pozyskiwać karty, na co patrzeć, jak zrozumieć te zasady, bo e, są skomplikowane. To jest bardzo kompleksowa gra, wymagająca taktycznego myślenia. Nie spodziewałem się, że tak mi przypadnie do gustu. Ale zacznijmy od podstaw. Kiedy w Białym Sadzie zaczynamy grać pierwszy raz i dostajemy talię, dostajemy talię Królestw Północy. To jest jedna z czterech talii, którymi możemy grać. Przejrzyjmy je teraz. Pierwsza to jest talia Scoia'tael. Na początku nie mam oczywiście żadnej karty, ja już kilka mam. Druga to tak, Królestwa Północy, trzecia Cesarstwo Nilfgaardu, czwarta Potwory. Każda z tych talii ma unikalne właściwości, unikalne jednostki, chociaż są jednostki, które mogą być w każdej z tych talii, szczególnie jednostki typu efekty pogodowe, róg dowódcy, manekin. I potwory mają taką e, wspólną zdolność, że jedna jednostka zostaje zawsze na stole po partii. Czyli jednostka jedna z pierwszej ta partii zostaje na drugą. Na potwory bardzo trzeba uważać, ponieważ one zawsze w pierwszej linii, w linii starcia bezpośredniego, czyli starcia piechoty, tego z mieczem, taki mały znaczek narysowany, są bardzo groźne. O ile do tej pory się zorientowałem, najlepszy na nie jest mróz i kiedy już jest sytuacja bardzo zła, to odpuszczenie partii, ale o tym może później. Drugie to Cesarstwo Nilfgaardu. Specjalną cechą Cesarstwa Nilfgaardu jest, e, kiedy jest remis w jakiejkolwiek partii, kiedy jest remis, oni wygrywają. Czyli nie ma czegoś takiego jak remis z Nilfgaardem. Zawsze trzeba albo wygrać, albo przegrać. Królestwa Północy mają taką zaletę, że po zwycięstwie w partii, po zwycięstwie do naszej talii dorzuca się jedna karta spoza naszej talii, ponieważ przystępujemy do rozgrywki z pewną ilością kart. W moim przypadku to jest w talii trzydzieści kart, jest napisane, w tym dwadzieścia dwie karty jednostek, osiem kart specjalnych. I na każdą grę losuje się dziesięć kart. Jeżeli mamy jakieś karty specjalne, które są w stanie nam wykaraskać te pozostałe, to możemy, ale to muszą być właśnie karty specjalne. Przystępujemy do gry z dziesięcioma, które się losują z naszej całej talii. Czyli w moim przypadku dziesięć się losuje z trzydziestu. O, ostatnio jest Scoia'tael, w które, o ile się nie mylę, najmniej znam w tej chwili tę, tę właśnie talię. Po prostu decyduję o tym, że Scoia'tael zaczynają partię. My gramy Królestwami Północy.
które dostajemy na początku, więc najłatwiej jest je ją dopracować. I tu oczywiście dobieramy, to są karty, które mogę dobrać. Trzy razy Mistrz Oblężeń, raz Redański Piechur, dwa razy Biedna Piechota i tu inne znajome postacie. A tu jest moja talia. Z tymi gram. Niektóre karty pozyskałem od kupców, tak jak Pożoga i Manekin. Niektóre już miałem na początku, inne tak jak Yennefer czy Smoka Villentretenmerta. Tak, Boroch Trzy Kawki z książek. Pozyskałem grając z innymi po prostu. Tak jak Vernon Roche, Esterad Thyssen, jednostki specjalne. To już jest mocna talia. Z pewnością nie najmocniejsza, ale postarałem się, żeby była dość zrównoważona. Mamy też szpiegów, ale ich działalność wyjaśnię już podczas gry, więc zacznijmy. Pamiętając jeszcze o tym, że każda z talii ma dowódcę. Eee, Król Temerii w moim wariancie, bo są jeszcze trzy jak widać. W moim wariancie Król Temerii pozwala na zagranie gęstej mgły w każdej chwili, o ile mamy ją w swojej talii. Jeśli nie miałbym tej gęstej mgły, jeśli bym wziął coś innego, to ta umiejętność byłaby po prostu bierna, raczej inaczej, nie do wykorzystania. Więc muszę mieć jedną kartę, żeby w każdej chwili móc wykorzystać to foltestem. Ruszamy. Gramy z jakimś podrzędnym kupcem w tej chwili. Potem szybciutko zrobimy szybką podróż w inne miejsce, gdzie zagramy o jakąś poważną kartę. I tu właśnie wylosowaliśmy dziesięć kart. Przeglądamy je. Mamy strasznie dużo jednostek oblężniczych, ale że są dość mocne i mamy rozpogodzenie, to może je zostawimy. Zaraz wyjaśnię mniej więcej, o co chodzi z rozpogodzeniem. Losujemy Keiremec ponownie. Aha, niewiele nam to dało. I jedno z oblężniczych. Wylosował się Esterad Thyssen, bardzo dobrze. W tej chwili o, wyszedł ze szpiegiem. Więc tłumaczę już, o co chodzi. Jak widzicie, możecie się zdziwić. Wyszedł ze szpiegiem, ze szpiegiem, ale szpieg poszedł do nas. I to my prowadzimy siedem zero w tej chwili. Z tym, że szpieg ma bardzo fajną cechę. Zobaczcie na ilość kart, które on ma, które mamy my. Powinien mieć dziewięć. Ale wyszedł i dodaje nam punkty, a sam losuje dodatkowe dwie karty. Czyli wychodzi na tym dobrze. Im szpieg jest lepszy, bo to różne karty oczywiście są, tym mniej punktów nam dodaje. O ile się nie mylę, najlepszy jest Talar, znajomy z Wiedźmina pierwszego, który dodaje tylko jeden punkt, dając nam dwie karty.
Ale od razu wam pokażę fajny bajer, bo my mamy manekina. Manekin zastępuje jedną kartę na naszej części pola bitwy. Najczęściej stosuję to wtedy, kiedy, dajmy na to, przeciwnik prowadzi dwadzieścia do, nie wiem, piętnastu i ja już wiem, że nie wygram, to wycofuję manekinem najmocniejszą z naszych kart i potem pasuję, żeby zachować tę kartę na później. Ale to jest też fajny bajer właśnie ze szpiegami, bo możemy po prostu go zdjąć, potem samemu zastosować, zyskując potem dwie karty, tak samo jak on. Jedziemy dalej. To jest karta, która, o ile ma drugą taką w talii, to mu się pomnożą. Jeżeli ma drugą kawalerię Nauzika, to obie będą miały po cztery punkty, jeśli ją położy. Czyli w sumie, w sumie będą miały osiem. A my, czy mu dołożymy? Na razie mu nie dołożymy. Jedziemy na... Oj, Pożoga. Jak widzicie, Pożoga skasowała nam kartę. Pożoga działa tak, że niszczy najsilniejszą kartę na polu bitwy. W tym przypadku była to nasza szóstka, czyli ten trebuszet, czy coś takiego. Ale najciekawsze jest to, że jeżeli my mamy szóstkę i on by miał tutaj szóstkę, to Pożoga zniszczy je obie. Niszczy po prostu kartę z najwyższą cyfrą. Jeśli jest jedna taka karta, to zniszczy ją jedną. Jeśli są trzy szóstki, to zniszczy wszystkie trzy. Jeśli jest pięć szóstek, zniszczy wszystkie. O ile szóstka jest najwyższą. I w tej chwili nie możemy do niej wrócić. Zastosujemy to co on. Damy mu siedem punktów i zyskamy dwie karty. Na dół nam skoczą. Zyskaliśmy Yennefer i kolejnego szpiega. I te karty wskazują, wskakują nam spoza tej dziesięciokartowej e, talii, co jest bardzo fajne. I zobaczcie, on zrobił dokładnie to samo. Znowu wziął sobie szpiega. No to my powtórzymy manewr. Dolosujemy sobie jeszcze dwie karty. Mamy Pożogę i Sheltona, Sheldona Skagsa. On znowu gra Shilardem, czyli szpiegiem. Też dolosowuje. Dawno nie miałem takiej partii, ale dobrze. Mamy jednego z rębaczy. Gdybyśmy mieli dwóch, to tak jak mówiłem, pomnożyliby się. A że rębacze są silniejsi od tej Nauziki, to rębacze mieliby... Każdy z nich miałby po dziesięć, w sumie miał, mieliby dwadzieścia. Ale że nie mamy, to jeszcze się wstrzymam, bo może jakimś cudem nam się jeszcze dolosują. Przeciwnik spasował, to jest ciekawe.
Ale czy my możemy coś tutaj jeszcze zrobić? Nie możemy. Wygraliśmy partię, jest dwanaście do sześciu, ale w tej chwili możemy jeszcze coś zrobić. Nie opłaca się robić w tej chwili niczego. Gdybyśmy mieli manekina, moglibyśmy wyjąć ją. Czyli odjęlibyśmy sobie pięć punktów, ale wciąż mielibyśmy siedem, a on by miał sześć i byśmy wygrali. Ale nie musimy w sumie tego robić, bo jeśli teraz spasujemy, to zyskamy kartę, bo nasza talia kart północy ma taką właśnie zaletę. Zyskujemy jedną kartę po zwycięstwie. Gramy do dwóch zwycięstw. Albo będzie dwa zero, albo będzie dwa jeden. Wylosował nam się deszcz. Deszcz działa na e, jednostki oblężnicze. Więc na razie, jeśli mamy deszcz, to może on wyjdzie z oblężniczymi. My na razie zaczniemy z przodu. Na karty z przodu działa e, mrożenie, deszcz na karty z tyłu, a mgła na karty pośrodku, na karty strzeleckie. On zaczął strzeleckimi i ma dziesiątkę. Pokażę wam teraz działanie mgły. Mógłbym wybrać mgłę, którą mamy tutaj. No, w tej chwili nie mamy. Ale jest w naszej talii ogólnie. A tak jak mówiłem na początku, nasz król Foltest, nasz kapitan, ma umiejętność gęstej mgły. Jeśli mamy ją w talii, więc zastosujemy ją. I zobaczcie, co się dzieje. Z dziesięciu spada mu do jednego. Każda z jednostek, poza jednostkami specjalnymi, zmniejszy się do jednego. A on użył tego, rozpogodzenia. Wszystkie efekty pogodowe zrzuca. Bardzo przydatna rzecz. Może uratować życie. Ale my możemy zrobić to coś yy, inaczej. On ma dziesiątkę. Gdyby ta dziesiątka była takiego koloru, jak u nas jest Esterad Thyssen, czyli jeśli byłyby, dajmy na to, no, gwiazdą, zobaczcie, nie działają żadne specjalne karty ani umiejętności. Pożoga by nie zadziałała na niego, ani na Yennefer, ale Pożoga ma... Zniszczy go po prostu, bo to jest najwyższa karta na polu bitwy. Jest zneutralizowany. Mamy dziewięć kart, on ma osiem. A to jest druga partia, więc... O, to jest przydatna rzecz. Ha! Cwaniak. Tylko jeden. Siła jeden, ale przewraca jedną kartę, którą on wybierze z tych, które już w tej talii zeszły. To nie jest ogólnie z tych, co się nie wylosowały, tylko z tych, które już zeszły. A że właśnie to mu rozwaliliśmy, to on wyskoczył z tym i przywrócił sobie tą. Tak jak widzicie, mnóstwo zależy od losowania. Więc jedziemy dalej.
Trójeczka do przodu, bez żadnych specjalnych zdolności. Powinniśmy to wygrać. Mamy dwie karty przewagi chyba tak naprawdę. Nie, jedną. Jeśli będzie miał róg i sobie to przemnoży, rogu jeszcze nie widzieliście tutaj, miałby trzydzieści cztery, ale musiałby mieć kartę właśnie z rogiem. A my pójdziemy na front Esteradem, na którego nie zadziała pogoda, nie zadziała pożega, nic, bo jest kartą specjalną. Ma! Tak jak mówiłem, pomnożyło mu się razy dwa. Gdybyśmy teraz mieli gęstą mgłę, wrzucilibyśmy ją tu, to o ile się nie mylę, miałby jeden... Miałby chyba trzy albo pięć z trzydziestu czterech. Bo tak by to działało, ale już nie mamy gęstej mgły. Dlatego jedziemy dalej. Przegrywamy w tej chwili. A on obejrzał w tej chwili nasze karty. To jest jego specjalna zdolność. Idziemy też tutaj, bo już nie bardzo mamy wybór. Aha, trzaskający mróz. Jak widzimy, Esterad Thyssen nie uległ temu, ale Vesemir zamiast sześciu ma jeden. Swojemu też odebrał dwa, ale nam odebrał pięć, a sobie tylko dwa. Dlatego no w jego oczach to się opłacało. Z tym, że my mamy rozpogodzenie. Ale wstrzymamy się chwilę. Być może nie widział rozpogodzenia, bo kiedy on patrzy w nasze karty, widzi tylko trzy z nich. Więc liczę na to, że nie wie. I znowu prowadzimy. A on ma znowu róg dowódcy. E, nie wiem, czy się opłaca w tej chwili rozpogadzać. Zobaczymy. Stawiamy na Yennefer. I ona nam może przywrócić jedną z kart, które zużyliśmy. I zużyliśmy te. I tu mamy dylemat. Moglibyśmy wziąć e, jego. W sumie to nie jest dylemat, bo on sam zamroził pierwszą linię. Więc Shilard nie da mu siedmiu punktów, tylko da mu jeden. A my wylosujemy dwie karty. Więc to jest idealna sytuacja dla nas. Losujemy. Dolatują dwie karty. Bardzo fajne karty. I teraz pokażę wam coś. E, za momencik. Najpierw rozpogodzimy. To nie jest nic złego wbrew pozorom, bo zaraz wam pokażę. Prowadzi sześćdziesiąt do pięćdziesięciu.
Mam nadzieję, że nic złego. Nie jestem pewny, czy wygramy. <laughs> Mnoży się jeszcze bardziej. Chyba przegram. Ale nie szkodzi, pokażę wam po prostu, jak to działa. Bo mamy kartę taką. Wygrałem od jednego z kupców. Zniszczy najsilniejszą jednostkę bliskiego starcia naszego przeciwnika. Jeśli suma jego jednostek w tym bliskim starciu jest większa niż dziesięć albo równa. On ma czterdzieści cztery. Więc rzucamy i zniszczy najsilniejszą jednostkę. Czyli zniszczy Shilarda. Jeśli wszystkie te miałyby po dwanaście, to zniszczyłby wszystkie. Niestety nie tak to działa. Zniszczy tylko czternastkę, a nam doda siedem. I przegramy tę partię. Minimalnie, ale przegramy. Ale tak jak mówię, to nie szkodzi. A, i tyle. Yy, skończyło się tak naprawdę. Yy, bo mamy jeszcze ulewny deszcz, ale to by nam tylko przeszkodziło. Spasujemy. I teraz co jest najlepsze? <laughs> Tyle nawrzucaliśmy się tych kart, że jak widzicie jest trzecia y, tura. On nie ma kart, a ja mam tylko ulewne, ulewne, ulewny deszcz. A przegrywamy, bo... O, dokładnie to. Jest remis. A Nilfgaard ma specjalną zdolność, że wygrywa, jeśli jest remis. Tak więc w ten sposób przegraliśmy. A my szybko się przetransportujemy do miejsca, gdzie już, które już ustaliłem. Niestety musimy najpierw dojść do miejsca szybką podróżą. I zagramy z gościem, który ma poważniejszą talię. I z gościem, który może nam dać bardzo poważną kartę. Mam zaznaczone, wygraj unikatową kartę od karczmarza. Właśnie w ten sposób wygrywamy te najlepsze karty. Wysyła nas gościu z Białego Sadu, z którym gramy po raz pierwszy, do Stiepana w Oxenfurcie. I tam możemy grać. I on nam daje pierwszą z dobrych kart i wyśle nas do kolejnych. I ci, których poleci, właśnie z nimi możemy wygrywać poważne karty. Ze wszystkimi innymi handlarzami e, gramy, oni mają średnie talie, naj, najczęściej słabe i wygrywamy od nich raczej słabe karty. A od tych właśnie, którzy są poleceni i wypisani w nazwach questa, wtedy zgarniamy więcej. Tak więc idziemy jeszcze na partię z gościem zaawansowanym. Aha, on się nie doczytał. <laughs> Już jest. I gramy z nim o kartę.
Witajcie.
Być może nawet zobaczymy, jaka to będzie karta.
Powiadają, że grywasz w karty. Słusznie powiadają.
I gramy. I robimy tak samo.
Graj.
Gramy północą moją stałą talią, chociaż przed każdym, przed każdą partią możemy ją zmienić. I on też gra Nilfgaardem. I znowu, co my tu mamy? Mamy dobrą talię. Dwie wymieniamy. Wymienię sobie Sheilę. Dostaliśmy szpiega i wymienię pas. I dostaliśmy mgłę. On zaczyna. Yennefer jest bardzo fajna, przewraca kartę ze zbioru. Z odrzuconych. Jeżeli byśmy teraz ją zagrali, to niczego byśmy nie zyskali. Trzeba z tym poczekać. Bo jeśli jest napisane, że ze zbioru kart odrzuconych, to z tych, które już straciliśmy podczas partii. Przecież mamy manekina, więc z manekinu... O właśnie! Na to czekałem. To się najlepiej opłaca. Tak jak mówię, manekina najlepiej wykorzystywać w dwóch momentach. Albo w takich jak ten, czyli bierzemy od niego szpiega. Albo kiedy już wiemy, że przegramy i wycofujemy swoje najmocniejsze karty. I teraz mamy bardzo fajnie. Możemy użyć dwóch szpiegów, a potem walnąć mu zamrożenie. Czyli, że nie będzie miał korzyści praktycznie żadnych z tego. Dostaliśmy, o, znowu Estrada Thyssena i Keira Metz. On zajrzał w nasze karty, zobaczył trzy z nich. A my dalej dajemy mu szpiega. I dostaliśmy, o, kolejną specjalną kartę. I balistę chyba. Teraz moglibyśmy użyć smoka. Skasowałoby mu tylko Shilarda niestety. Tak samo jeśli wzięlibyśmy pożogę, skasowałoby mu tylko Shilarda. Więc na razie bierzemy tylko to. I zwróćcie uwagę, z dwudziestu czterech punktów zrobiło mu się jedenaście. Nam co prawda z sześciu zrobiło się jeden. czternaście jeden. Moglibyśmy odpuścić tę talię. E, tę partię. To jest karta, która ma zaledwie trzy. I chyba właśnie odpuścimy. Bo on zmarnował raz, dwa, trzy, cztery karty. No my w sumie też. Ale dzięki użyciu szpiegów mamy ich więcej. Spasujemy.
Więc zwycięża. Spasuje zapewne. Tak. Czasami jeszcze używają karty szpiegów, jeżeli mają. Tak na koniec. I w tej chwili on wygra. Prowadzi jeden zero. Ale mamy aż trzy karty więcej. On wychodzi z kartą specjalną, której my nie możemy zniwelować. Dodatkowo wylosowuje sobie, dolosowuje sobie kartę z, z pierwszej części, czyli z tych odrzuconych. My staramy się to zrównoważyć. A on już spasował. A to oznacza, że moglibyśmy wygrać pożogą. Tak. Anulujemy mu najmocniejszą kartę, oczywiście poza kartami wyjątkowymi, bo one nie ulegają tego typu rzeczom. Tak więc e, przy wy- wypadku remisu, tak jak mówiłem, niestety musimy coś dołożyć, bo w wypadku remisu wygra Nilfgaard. Więc mamy siedem kart, ale nasza zdolność specjalna sprawia, że zyskujemy ósmą. Zobaczymy jaką. E, rozpogodzenie. Średnio fajne. I idziemy ostro. Tak jak mówię, jeśli mam dobrą talię, to wszystko zależy od losowania. Bo nawet jeśli mam dobrą, zawsze może się zdarzyć, że no, że się nie uda. Mamy gęstą mgłę, zastosujemy. To jest właśnie na ten rząd. A on ma czyste niebo. Wciąż czekam, aż da coś na pierwszą linię, coś mocnego, żebyśmy mogli smoka użyć z jak, z jak największym e, efektem, bo jak go rzucimy teraz, będziemy mieli tylko siedem punktów. Natomiast jeśli on będzie tu miał ponad dziesięć, to wtedy mu rozwalimy najmocniejszą kartę z tego rzędu. Ale chyba się nie zapowiada. Z Yennefer też czekam. zero, ale dodaję mu kartę z odrzuconych. I robi się dość yy, ryzykownie. Ma tylko dwie karty. Zależy jakie. Chyba nie ma już szans. My skorzystamy sobie z Yennefer, czyli aż siedem punktów, niewrażliwa na pogodę i przywraca jedną kartę z odrzuconych, którą my możemy wybrać. Mamy te dwie. To bierzemy Vesemira. Już wygraliśmy. Pewnie spasuje. Nie spasował. Ma jeszcze czyste niebo. My też mamy. Ale to nie ma znaczenia. Dobrze. Ostatni ruch.
I możemy już spasować. W takiej chwili, kiedy on już spasował, my możemy sobie grać do końca. Nie ma sensu używać tej pogody, bo to ani nam nic nie da, ani jemu nic nie zabierze. Wygraliśmy czterdzieści osiem dwadzieścia trzy. Na koniec dostajemy wynik. Mamy dwa jeden. Przegraliśmy jeden czternaście, wygraliśmy piętnaście dziesięć i wygraliśmy aż czterdzieści osiem do dwudziestu trzech. Tak więc, yy, tak jak mówię, podstawy. Grać ze wszystkimi jak się da. Zyskujemy w ten sposób karty, szczególnie z tymi, którzy są wyzwani, którzy wyzywają nas w questach, że tak powiem, do których nas kierują inni, którzy, których pokonujemy w questach. W ten sposób zyskujemy karty. Karty możemy też kupować u handlarzy, warto zaglądać. Przeróżni mają przeróżne karty. Oczywiście u handlarzy nie, nie kupimy kart specjalnych, ale na przykład już takie karty przydatne jak Pożoga czy Róg możemy dostać bez problemu. I w ten sposób to się kręci. Z reguły mm, gramy o zaledwie dziesięć orenów, florenów czy koron ze zwykłymi kupcami, z innymi właśnie o te wartościowe karty. Mam nadzieję, że ten poradnik wyjaśnił Wam mniej więcej podstawy. I jeżeli macie jakiekolwiek pytania, uwagi, cokolwiek, zapraszam do zostawienia komentarza pod filmikiem. Zapraszam też do subskrybowania kanału, na którym w tej chwili znajduje się mnóstwo materiałów odnośnie Wiedźmina, wliczając oczywiście Let's Play grany na Xbox One. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie, do usłyszenia. dikajos.